Mordo, nie wiem, czy wiesz, ale na dwieście subskrypcji będę zmieniał mój avatar z admina na moje zdjęcie. Jakiekolwiek, jeszcze nie wiem, jakie będzie to zdjęcie, ale się dowiecie, jeżeli dobiję dwieście subskrypcji na tym kanale. Może kiedyś zmienię nazwę, nie wiem. Tak czy siak, ci, ci co są nowi, subskrybujcie kanał, wpadajcie na moje wszystkie posty, e, na filmy, na shortsy i starajcie się by być aktywni, żebym widział, ile osób było, szczególnie na postach. Zostawiacie, zostawiacie łapki w górę i subskrypcje. To tyle i zapraszam Was do oglądania. Pozdrawiam. Witam serdecznie na moim kanale Alan Car Pro Games. Dzisiaj Wam przedstawię recenzję gry Rodent Evil w aplikacji Blockman Go. Zostawcie łapkę, subskrypcję, no i zaczynamy. Dzisiaj Wam powiem, na czym polega gra, jakie są w nich błędy i tak dalej, i tak dalej. Może na końcu, jeżeli starczy czasu, przejdziemy do takich naprawdę szczegółów, a ja tylko powiem Wam najważniejsze. Jak widzicie, są tablice z wynikami i pewnie się dziwicie, dlaczego ja przeszedłem w tak krótki czas. Otóż to, kiedy gra była trochę starsza, czyli jakoś rok temu, jak została, em, że tak powiem, wydana, to po prostu były bugi. Dzięki, dzięki temu wykorzystywałem i na lobby przenosiłem rzeczy, ale to już długa historia. I po prostu brałem, braliśmy rzeczy, no i dzięki temu mieliśmy, mieliśmy bug i po prostu szybciej powkładaliśmy te rzeczy tam do helikoptera, bo jest taki helikopter, który musimy go naprawić, a następnie odlatujemy. W sumie jak widzicie tutaj po tej tablicy teraz na ekranie. Tak, są cztery poziomy trudności. Macie tutaj zdjęcia. Zdjęcia takie różne. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego tam jest zero minut i sekund. Otóż to, gra po prostu się zbugowała, bo kiedy odleci-, odlecimy helikopterem i klikniemy taki trójkąt na telefonie koło swojego kółka, jeżeli to mam dosłownie określić, to po prostu mamy... E, po prostu bugujemy się i schodzimy i po prostu oni biegają, są niewidzialni, ale widać, jak stawiają jakieś kładki e, i tak dalej, i tak dalej. A więc tak, są, jest cztery, są cztery poziomy trudności i jest łatwy, normalny, twardy, koszmar, czyli bardzo trudny. Tak biega na łatwym mysz, na normalnym, twardym i koszmarze, czyli bardzo trudnym. Na każdy z tych poziomów jest, jest um, y, przystosowany czas. Na łatwym czterdzieści, normalny trzydzieści, e, twardy dwadzieścia i koszmar również dwadzieścia, no bo wiadomo, dziesięć to by było wręcz nierealne. Na koszmarze jest pijak, e, taki chlejtus z, z, z butelką, że tak to śmiesznie określiłem. I po prostu, no wiadomo, ten typ normalnie W, w dalszej części gry na koszmarze będzie, będziemy musieli go niestety otworzyć, jego pokój. I teraz tak, jest jeden dziadek włożony, potrzebny jest jeden dziadek, potrzebny na, nam jest drugi dziadek, zielony, i złamana ręka dziadka. Trzy figurki ze złamaną ręką są potrzebne, aby uzyskać niewidzialność. Bo niestety, niestety bez tych figurek będziemy mieć X, czyli gra jakby odlecimy helikopterem, czy wyjdziemy drzwiami, bo są dwie opcje, ale po prostu no nie zaliczy nam tego. Nie będziemy na tablicy rankingowej. Jest kilka kłódek. Jest niebieska kłódka, żółta kłódka, pomarańczowa kłódka do szafki, srebrna normalna kłódka i zielona kłódka do pijaka zupełnie na strychu wraz z kluczami, które są oczywiście pochowane. Dużo można wymienić oczywiście, ale ja powiem tylko najważniejsze. Tak jak mówiłem to na początku. E, oczywiście to są różne zdjęcia, tak jak widzicie teraz na, na materiale są różne takie pierdoły, które po prostu no, możemy sobie pooglądać, jeżeli gramy pierwszy raz. No oczywiście trzy życia w tej grze, jeżeli trzy razy zginiemy, po prostu na ekranie nam się pojawi mysz, spojrzymy dokładnie, jeżeli wam mam to, jeżeli wam mam to określić. Mysz się spojrzy, znaczy my się spojrzymy w prawo i w lewo, nie ruszając ekranu, a na nas wyskoczy mysz, która nas zabije. E, po prostu nas przy, zabije i będzie nas bija po twarzy. No może to już powiedziałem teraz zbyt dokładnie, ale nieważne. Jak widzicie, teraz znajduję się w kuchni. E, zamknąłem drzwi, żeby mysz mnie nie zobaczyła. I szukamy. I tam są różne itemy. Można tu klucze zielone znaleźć na przykład w tej szafie koło lodówki. E, można tam zdalne sterowanie znaleźć do helikoptera. Kładka przez króla myszy oczywiście tam jest. Ponieważ mysz stawia kładkę w to miejsce, gdzie otworzymy coś, co hałasuje, albo coś, co przyciąga jej uwagę. Jak widzicie, teraz idę i bałem się zamknąć od, od łazienki drzwi, które teraz właśnie zamknąłem, ale gra mi tak na łatwo. Nie dlaczego się wtedy bałem. Jak widzicie, jest postęp dokonany yy, przy, żeby ucieknąć drzwiami. A na łatwym nam, nam jest potrzebny list oraz, z tego się nie mylę, jest nam potrzebna kłódka. A na, na koszmarze to po prostu nam jest potrzebne więcej tego, bo jest potrzebna nam gałka i tak dalej, i tak dalej. A więc jest więcej tego do zbierania. Yy, mysz na łatwym na pewno biegnie wolniej od nas. Yy, Na normalnym troszeczkę szybciej, ale no dogoniła niestety nas po dłuższym czasie. Ale jeżeli jest, mamy dobry refleks, tak jak ja w tą grę, i zamykamy jej drzwi, chodzimy bardzo blisko ścian, to ta mysz po prostu troszeczkę dużo dłużej zajdzie, ale w końcu by nas dogoniła. Bo oczywiście to jest, to jest raczej niemożliwe, żebyśmy tak biegli i biegli non-stop. Chodzić i się gonić z nią dookoła. Jak widać, kiedy rzucimy mysz butem, który możemy ją znaleźć w szafce, w różnych miejscach, nawet tych, których musimy rozbić na przykład młotkiem deski i tak dalej, i tak dalej. I kiedy rzucimy mysz, ona ogłuszona jest na dziesięć sekund, dzięki temu możemy być w niej, możemy robić dowolnie co chcemy przez ten czas. Ale pamiętajmy, że tylko to jest na dziesięć sekund, a więc musimy... Nie musimy tego liczyć, ale możemy też na wyczucie, albo po prostu uważać, naprawdę uważać, żeby nas mysz nie dogoniła, a tym bardziej na trudnych koszmarach, czyli twardy koszmar, ewentualnie jeszcze normalny, zależy kto ma jaką wprawę w tą grę.
Kiedyś w tej grze było słychać, jak się rozbija lampę, jak się przechodzi przez dzwonek i tak dalej, no i tak dalej. Ja wam zaprezentuję to na końcu w materiale, wam dodam to, jak ta lampa się rozbijała, te dźwięki poprzez innych youtuberów, jak to przechodzili. Mam jeden taki stary film, który po prostu dodam te dźwięki. E, nawet na ekranie będzie zawarte, co tam się działo, gdzie to było. A więc zobaczycie to w dalszej części materiału na końcu. No i jak widzicie teraz e, stoję, czekam na mysz, bo nie wiem, z której strony przyjdzie. Oczywiście przyszła z tej strony tam, gdzie są zamknięte takie rozsuwane drzwi, jeżeli to można nazwać. Tutaj jest bug gry. E, taki bug gry, że królowa mysz przyszła do salonu, skoro ja tworzyłem lodówkę, powinna przyjść do lodówki do kuchni. E, możliwe, że ktoś coś tam wrzucił lub zrobił i też tam przyszła. Ale no, nie wiem, jakoś mi się nie wydaje, żeby ktoś coś wtedy zrobił. Po prostu ja otworzyłem lodówkę i biegła. A więc tak to właśnie wygląda. I moim zdaniem gra nie podoba mi się, że nie słychać w ogóle dźwięków, że w ogóle nie słychać. Słychać tylko jak się potrza... E, tam jest taki telewizor kwadratowy, taki stary i kiedy otworzymy tą szafkę, słychać takie szumy. W tym telewizorze, no a na ekranie takie, takie białe też szumy. No i niestety oni to zlikwidowali i większość tego w ogóle jest nie słychać. Czyli tego dzwona, tej lampy się rozbijającej, która o właśnie tutaj samoistnie się rozbija, jak widzieliście teraz na ekranie ją rozsypaną. E, po prostu wszystko się rozbija, wszystko się dzieje, ale no niestety nie ma dźwięku. I to nie jest bug gry, oni po prostu tak to zrobili. Ja już pisałem w komentarzach tam, że gry, że po prostu no nie podoba mi się to, bo to no po prostu no okropne jest to, no bo słuchajcie, no jak można być, jak można przechodzić przez dzwonek i jego nie słychać? E, atmosfera gry w ogóle moim zdaniem troszeczkę straciła, nie jest taka jak wtedy. E, no nawet słuchajcie, nie słychać kłódki, która spada, ciężko, e, ciężka kłódka, która spada na podłogę, która jest rzucana. E, było słychać po prostu jak odkluczamy taki huk tej kłódki, no ale niestety teraz tego nie ma. Po prostu to odkluczamy, wchodzimy, kiedyś było słychać nawet jak drzwi się zamykało i naprawdę różne dźwięki, no niestety teraz tego nie ma. No i to jest minus tej gry, no jednak mogło być lepiej w sumie, no nie? Dobra, a więc przechodzimy na normalny poziom i zobaczycie, jak wygląda mniej więcej rozgrywka, rozgrywka na normalnym, na normalnym trybie. No a więc niech nam się załaduje. Oczywiście zawsze się pojawiamy w niebieskim pokoju zamkniętym z kłódką. Mysz nie chodzi po domu dopiero jeżeli nie otworzymy kłódki. Po prostu ona stoi w miejscu albo znika. Po prostu nie, nie zobaczę tego, bo nie jestem w stanie tego zobaczyć, bo ona stoi za ścianą. Niestety to jest nie, niemożliwe do zobaczenia.
Aczkolwiek po prostu musiał być deweloperem tego, albo po prostu nie ma jakimś hakerem, żeby widzieć, co się tam tak naprawdę dzieje, czy się mysz pojawia, czy ona stoi w miejscu. E, ja obstawiam, że po prostu jej nie ma przez ten czas. Możliwe, że stoi w miejscu, no ale... Jak widzicie, teraz wziąłem rękę dziadka, którą będę musiał włożyć na dół w piwnicy, e, na dół. Oczywiście tego nie zrobiłem. Wam pokażę, jak zabija kogoś ta mysz. No i jak widzicie, zabiła tego typa i ona czasami się cofa na dół, już idzie, albo do góry. Tym razem idzie do góry, ja po prostu idę do niej. No i zabiła mnie. E, dałem się specjalnie zabić i po prostu, no wiadomo, jak znikną nam trzy życia, to niestety ona sklepie i teraz zaraz to, zaraz to zobaczycie. Tak jak mówiłem, wszystkie dźwięki zobaczycie na końcu filmu. I teraz, jak widzicie, mysz nas pobije po twarzy. Mo-, jeżeli ktoś się boi, dla kogoś to drastyczne, radzę nikomu tego nie oglądać. Jak widzicie, te akurat dźwięki zostały. E, niektóre dźwięki zostały, ale niektórych po prostu nie słychać. Nie wiem, dlaczego tak twórca zrobił. Nie podoba mi się to też. E, a więc lecimy na twardy. No i zobaczycie, jak wygląda mniej więcej na twardy. Oczywiście znowu bug gry, bo widzicie, czas się zresetował. Jakby nikogo nie było w windzie, no ale czasami takie bugi właśnie występują. No i po prostu to... Ale ten bug nic takiego w sobie nam nie, nie robi. E, Okej, jak widzicie, mamy dziewiętnaście, przepraszam, dwadzieścia minut. E, dziewiętnaście pięćdziesiąt sekund. No i idziemy... No i idziemy szukać różnych rzeczy u góry, czy możemy iść na dół, obojętnie. Jak widzicie, mysz sobie idzie na początku, ona zawsze idzie naokoło. Potem ona idzie do góry. Na początku zawsze idzie naokoło, do góry, na dół, do dzwona i nie wiem, nie pamiętam, czy ona się zawsze się cofała, czy nie cofała, ale on zawsze dwa okrążenia robi na dole. Nieważne w którą stronę i potem idzie do góry. I tak przeważnie to jest. Myślę, że opowiedziałem już wam większość, a więc oglądajcie dalej.
Jak widzicie, mysz w ogóle na mnie nie zareagowała wcześniej. Teraz teraz buta. No i oczywiście kręci się w głowie. Tak wygląda na środku. Oczywiście wnętrzności nie zobaczymy, no wiadomo. Ale... Ale nie jest aż takie straszne, muszę wam to przyznać. No i co? Oczywiście na koszmarze, jeżeli będziemy grać, będą na niej wisieć klucze, które będziemy musieli jej zabrać. Możemy zabrać je w wentylacji, jak będziemy, możemy zabrać jak butem ją rzucimy. Możemy ją w różny sposób, ale tak, żeby nas oczywiście nie zabiła. A więc teraz lecę na koszmar. Raz, dwa, bez przedłużania. Mam nadzieję, że wam się podoba taka recenzja tej gry, taka opinia i tak dalej. I też jest, jak widzicie, teraz dwadzieścia minut. Jest to e, cięcia, w przycięciach jest to trochę. Um, no i jak widzicie, teraz idę na koniec do pokoju. O, i tu jest właśnie ta kłódka. Kłódka, którą musimy poszukać od króla myszy. Mamy tam wskazówki na dole, takie napisane, jak na coś klikniemy. E, czasami po prostu się wyświetla, że na przykład tu nic nie ma, jak najedziemy tym kółkiem gdzieś. No ale tak jest. No i dostała kolejny raz buta i teraz zabieramy kluczek, widzicie? Otwieramy pijaka, o dziwo mnie nie złapała, dosyć dużo czasu minęło. I znaczy po prostu nie zareagowała na mnie i jak widzicie, teraz się zbugowała. Bo po prostu takie bugi e, czasami występują, niefajne. No i niestety trzeba uważać, bo jakbym teraz tam podszedł, to po prostu bym zginął, umarł. Zabiłaby mnie po prostu ta mysz, ta królowa myszy, bo to jest królowa. Co by tu więcej mówić? E, podsumowując, gra mi się podoba, lecz niestety straciła swoje, swoje te dźwięki, te takie fajne i tak dalej, i tak dalej. A więc moja opinia to siedem na dziesięć, ale gdyby te dźwięki, te wszystkie, te rozbijanie lampy, dzwonki powróciły i były, to myślę, że bym dał dziesięć na dziesięć, ewentualnie dziewięć na dziesięć. A więc no i tak to jest dosyć duży wynik. Jak widzicie, tutaj jest ten pijak. E, nie muszę przyznać, że to nie jest jakoś strasz, straszny. Um, tak jak mówiłem, jak ktoś się naprawdę boi, to radzę wam tego nie oglądać.
Chcę również dodać, że na niewidzialności teraz, na tym, na tej nowszej aktualizacji jest taki pyłek, przez to nic nie widać.
To by było na tyle. Ja wam tu teraz wgram e, te, te dźwięki, takie jak były wtedy. No i sobie posłuchajcie.
Jest taki bardziej atrament. Jak widać, dźwięki brzmią porządnie i tak jak powinny do każdej przystosowanej rzeczy.
Większość dźwięków wam przedstawiłem, ale możecie jeszcze pobrać, bo tam y, i spada taki żerandol w tym salonie i w ogóle dźwięki naprawdę są fajne, fajne były, bo już teraz nie ma, może ktoś, może będą, jeszcze nie wiadomo, to zależy wszystko od twórcy, tego dewelopera tej gry. A wy oglądajcie dalej, do końca. No klucze ewidentnie brzmią tak jak powinny. Nie ma tutaj u góry na strychu drzwi, ponieważ po prostu te drzwi... Nie jest to poziom koszmar, poziom to łatwy i do tych drzwi tu na dole, tu się właśnie tam zbugowała, nie ma po prostu kłódki, gdzie można po prostu wejść. Zresztą, zresztą wyskoczy nam na dole taka wiadomość, taka podpowiedź, jeżeli klikniemy na drzwi. No i do tych drzwi na strychu to tam jest oczywiście ta właśnie zielona kłódka. A jeżeli chodzi o czas w tej grze na różnych poziomach tak rok temu, jak ta gra została wydana, to muszę wam powiedzieć, że nic się w sumie nie zmieniło. Wszyst- wszystkich dźwięków wam nie przedstawiłem, ale możecie wbijać na e, tą aplikację i na tą grę, jeżeli sobie pobierzecie Blockman Go, a następnie tą grę. Życzę wam miłej zabawy. Ta gra się zalicza do horroru też, ale myślę, że to nie jest taki horror, to jest taka bardziej logiczna gra. I muszę wam powiedzieć, że jest straszna jak na sam początek, nawet ten kto się wprawi jest troszeczkę straszna, ale czy jest taka dosłownie straszna i żeby się bać non stop, to myślę, że nie. Oczywiście jeszcze muszę dodać, że słysz, słyszymy, kiedy na, kiedy na, w ogóle tak w ogóle to kiedy nas mysz goni. Mysz zaczyna nas gonić, dopóki Dźwięk nie powtórzy się tak, jak zaczyna nas gonić. Czyli, że ten dźwięk, no po prostu, wiecie, wy to czujecie, kiedy was goni, a najlepiej po prostu zobaczyć, czy was goni. Ale jeżeli ktoś nie ma refleksów takiej w tej grze i tak dalej, i tak dalej, to wolę wam tego nie sprawdzać. Tylko po prostu grać. Po prostu usłyszycie dwukrotny dźwięk. No dobra, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, jaką kolejną grę, jakiej, jaką recenzję kolejnej gry mam zrobić. Może to być na przykład komputerowa, może to być na mobilna, może to być na smartfon, na smartfon właśnie. E, różno możecie pisać, byle żeby to też wiadomo nie zajęło naprawdę mega dużo czasu, bo to zajmuje czasu takie zmontowanie ten film. Poświęciłem się naprawdę dużo czasu. No i cóż, to by było na tyle. Wy jeszcze zobaczcie tutaj, jak będzie wyglądać końcówka. No i cóż, będę się z wami żegnał. No w sumie już jest koniec. A więc trzymajcie się do następnego odcinka. Tak jak mówiłem, link w opisie. No i cześć! Pozdrawiam wszystkich widzów, którzy mnie subskrybują.